Siemanko, Dyszka z tej strony, zapraszam 20 saszetek Adrenalyn XL 2026 Kick Off. Oczywiście saszetki pochodzą z multipaków, no niestety nie udało się trafić limitowanej karty, czy tam podpisu Harry'ego Kane'a, dlatego też teraz otworzymy sobie wszystkie saszetki, które jeszcze mi zostały i szukamy kart, które mi brakują, ewentualnie posłużą mi do uzupełnienia drugiego albumu, którego jeszcze oczywiście nie ma, ale już za niedługo będzie. <clears throat> No i mamy tutaj Road to FIFA World Cup, oczywiście karty, które są najbardziej cenne, mi się wydaje, i też logo, które według checklisty jest ostatnią kartą w całej numeracji. Zobaczymy, czy tak będzie, czy też nie. Zaliczam to do najlepszych trafów, a bazówki odkładam na razie gdzieś na bok i losujemy, sprawdzamy, która saszetka <clears throat> okaże się tą najlepszą. Zobaczymy, czy trafimy jakiegoś potężnego gracza, może legendę. Wszystko przed nami. Brakuje mi tak naprawdę z tych wszystkich zespołów, które były dostępne w tych kick-offach, brakuje mi kilku tylko kart. No i myślę, że proszę bardzo, legenda 89, Alan Shearer, no i fans faworyt tutaj króluje i myślę, że ta seria naprawdę okaże się <clears throat> fajna, choć wydaje mi się, że troszkę to spóźnione i powinno być na 10. edycję, tą jubileuszową, i to wtedy by naprawdę było mega, mega mocne, a teraz no zobaczymy, jak to będzie. Mamy tutaj Kone i <clears throat> oczywiście Harry'ego Kane'a, którego już mi się po prostu, no można powiedzieć, no obrzydziło. Obrzydziła mi się jego karta, naprawdę obrzydziła. World Cup, lecimy. Jeżeli brakuje Ci, może Ci dam koda jakiegoś, napisz w komentarzu. A ja tutaj już Milan 4, mi chyba Milan 2 brakuje, albo Milan mam już wszystkich, nie wiem. Później to posprawdzam. Następnie mamy tutaj Phil Foden oraz to właśnie tego nie miałem chyba, choć wydaje mi się, że nie miałem. No i teraz już naprawdę brakuje bardzo, bardzo niewielu kart do zakończenia całego <laughs> albumu. Na sam początek, można powiedzieć, z tych czterech zespołów, czy pięciu, już teraz nie wiem. Sprawdźmy to. Wow, za szybko bym teraz pojechał. Olimpik numer 10, 15, Inter, Ajax 8, Botafogo, no i dwie karty specjalne.
Mamy wow, Rogers, Morgan i tutaj znowu powtórkę Romero. Ok, to fajnie, że będę miał na wymiany, które no nie wiem, kiedy dokonam, ale na pewno dokonam z kimś, albo nie dokonam. <clears throat> Mam dużo z poprzedniej też i jeszcze nie wymienionych. O, Botafago numer 2 i tego mi brakowało, właśnie tego pana John Victor, bo nie pamiętam go po prostu, żebym go trafił czy coś takiego. Dlatego jestem mega zadowolony, że właśnie on tu wpada. Olympic, Inter, on tu jest, myślałem, że Messi, a bo to jest Messi! Lionel Messi, Argentina, ale jazda! Road to FIFA World Cup, Lionel Messi, FWC 8. O kurcze, jest, trafiłem Messiego, kurcze, Belanska i to jeszcze właśnie z kick-offa, to jest na pło, pięknie. No i to jest bardzo fajny traf. No i myślę, że <laughs> to jest saszetka, karta <laughs> tego roku. Dobra, lecimy. Mamy Marsylię, znowu Marsylię, Botafago już tego. Zobaczymy, czy Jamala jeszcze trafimy. Tu, tak, i Titan, proszę, Titanów bardzo mało wpada z tych saszetek, no ale są. Dobra, lecimy dalej. Argentyna chyba króluje, no i Anglia. Dwie tutaj przekładamy. I Botafago, znowu trzecie logo FIFA 365 2026, elegancko. Damy sobie te logo dwa, myślę, że tutaj, o, żeby były widoczne. No i lecimy. Milan 10, proszę bardzo. I znowu Titan. Tak ponarzekałem, że nie lecą, no ale to znowu jest niestety powtórka. I lecimy z kolejną saszetką. Nie ma co zwalniać tempa i szukamy drugiego kogo? Jest chyba Yamal, tam widziałem jego twarz. I bardzo fajnie, że Botafago znowu wpada. I szukamy kart, które będą unikatowe w tym. Dokładnie tak, jest i Yamal. I proszę, Magic Kane. Yamal chyba też będzie tutaj, położymy go oczywiście obok Messiego. Zostały nam 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 saszetek. Lecimy dalej. <clears throat> Wow, ale ten Messi to wpadł tutaj. A ja sobie tak myślę, kurczę, sprzedam te saszetki, bo niepotrzebnie już mam tyle tych kart, że... Ale dobra, lecimy.
Botafogo, Ajax, no i mamy kolejnego Rodriego i uwaga, z Bayernu fans faworyt się tam świeci. I jest to Hain Capie, nie wiem, Capie? Capi ktoś? <laughs> Dobra, nie wiem, czy tak się go wypowiada, przepraszam za to, że zdewastowałem jego nazwisko, no ale cóż, w moich ustach <laughs> to nic wielkiego. <clears throat> Dobra, lecimy i mamy tutaj Milan 3, Olympic 8, Botafogo 17, Dominator, proszę bardzo, Patrick Schick z Bayer Leverkusen. No i tutaj fan faworyt Enzo Fernandez, proszę bardzo, z Argentyny. No i myślę, że to też bardzo dobre trafy. Kolejna saszetka, ale tych kart się tutaj teraz nazbierało. A jeszcze trochę tych saszetek mam, no ale zostawię już je na, oczywiście, na co? Na shorty. No i na shortach będziemy jeszcze mieć możliwość zobaczenia, jakie tam trafy wejdą do tego 16 września, bo najprawdopodobniej wtedy pojawią się nam już oficjalna kolekcja. Dobra, mamy tutaj Unai Simon, proszę. O, ładna karta. I fans faworyt Rabiot, proszę, Francja. No i też myślę, że to elegancko, bardzo fajnie. Ale dzisiaj top zawodnik jest oczywiście tutaj Messi. I tego na razie nic nie zmieni. Dobra, lecimy i chyba znowu tam widziałem. No niestety widziałem tam, <laughs> wiecie kogo? Harry'ego Kane'a, ale mogło mi się tylko to zdawać. Następnie mamy tutaj Luis jakiś, no i, a nie, jednak to jest Phil Foden na fansie, ale już go gdzieś dzisiaj miałem. No nie wiem, damy go tu, a tego damy tu. O, no znowu powtórka. No dobrze. <clears throat> Widzicie, co się dzieje? Jak są poprzylepiane, tak, że niestety się odrywają. No ale co zrobić? Dwie karty do tyłu i lecimy z bazówkami. Napiszcie, jak Wam się podoba. Wstępnie oczywiście ta kolekcja. Mamy <clears throat> Rice i uwaga, WC Saliba numer 20. No mi wstępnie fajnie. No jest 2,5 tysiąca podpisów, więc no ktoś na pewno z Was trafi. Nie ma co też szaleć, wiecie, z kupowaniem, choć ja też trochę tych produktów sobie kupię, a potem będę się wymieniać. O, proszę bardzo, Nico Williams, też dobry traf i Magic Kane, Nicolo Barella, ok, spoko. Hiszpania prawie że króluje.
I saszetka numer, już nie wiem która, ale zaraz Wam powiem. O, chyba jakaś nowa karta tam z tyłu. Bazóweczka Ajax, bazóweczka, proszę bardzo, Botafogo i to jest Tchouaméni, oczywiście, że tak. I Dominator, nie przeczytam go, wiecie, no. <laughs> Dobra, zostały nam 4 saszetki, czyli <clears throat> 16 saszetka z 20. Uwaga, o tak, dwie karty, tak. I lecimy. Oczywiście bazówka, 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 bazówka. Messi, proszę, jeszcze jeden Messi. Jest Argentyna. Czy tu jest Messi? Uwaga, czy tu jest Messi? Czy tu jest Messi? No nie. Martinez, ale tutaj teraz poleciała Argentyna. To dziwne. Dobrze. Okej. Bazówki, no wiecie, no już tutaj nie ma co chyba nawet pokazywać, bo większość z nich już znacie. Titan, proszę bardzo. Bas, nowa karta i Rice już była, ale tej karty Ajax 7 raczej nie miałem, więc bardzo fajnie, że wpada. No i 19 saszetka. 19 saszetka. <laughs> Haha. Wspaniałe czwarte już logo FIFA 365, <laughs> ok. No i dwie karty specjalne, proszę bardzo. Jest to Di Marco i Cucurella z Hiszpanii. No pięknie. Ostatnia 20 saszetka w dniu dzisiejszym. Polajkujcie, napiszcie komentarz i mamy tutaj Bayer, jeszcze Olympic. O, nie wiem, czy go miałem, ale chyba tak. <laughs> I uwaga, jest Argentyna. Czy tam będzie Messi? Zobaczmy to. No nie, ale jest to Almada. To też Argentyna, myślę, że dzisiaj wygrywa. Oczywiście ta karta jest chyba najbardziej poszukiwana będzie w zestawie. Lion Messi, jak Lion, kurczę. Lionel Messi. To jest najlepszy traf. Oczywiście 3 logo z 2026, no i wiele kart, których nie miałem. No i zobaczymy, co z tego się później uzbiera. Ja Was serdecznie pozdrawiam, zostawcie łapeczki w górę, no i lecimy po 20 tysięcy subów. Jest coraz więcej, coraz bliżej. No i myślę, że jakiś specjal live się zrobi. Ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.